Trochę creepy. Ja... Czekaj, ktoś wszedł na serwer. Herobrine joined the server. Kto to jest ten... Co?
Bedrock, zobacz to!
Mocny boss, ja... Ej, patrz jak on wal...
O, co mu się dzieje?
Co się dzieje z jego głową? O! Jest! Jest!
Jest!
Dobra, dobra! O lol, dobra.
Hej, gdzie ty jesteś?
Słyszysz to? Słyszysz te odgłosy? O tak, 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 czekaj. Teraz te e, kryształy się aktywują, już trzy się zaaktywowały, jeszcze trochę. Ja cię kręcę.
Nie.
Widzisz jakie to są emocje?
O nie! Jeszcze mnie coś atakuje!
Co cię Ender akurat tak atakuje? O lol, czekaj, ile już? Już prawie wszystkie, słuchaj. I czekaj. On mój... Już wszystkie się pojawiły, wszystkie kryształy się pojawiły. Co jest grane?
Ja nie wiem.
Wszystkie kryształy się pojawiły.
Czemu one mnie biją?
What? Powstał...
Ła!
Ej, zobacz! Zobacz na czat! On joined the game.
Koń.
On dołączył. Co jest grane? Ojku, co ten tutaj zrobił? O lol, co jest grane?